Cześć wszystkim, z tej strony Drakei i już niedługo dokończymy serię ze Stray. Seria zakończy się na dziesiątym odcinku, więc tak mówię do Was z ogłoszeniem, co będziemy robić dalej. Chwilę temu zakończyło się głosowanie, zebrałem wszystkie głosy, które dałem radę. Wszyscy patroni, którzy zechcieli zagłosować, zagłosowali do tego stopnia, iż mamy satysfakcjonującą liczbę głosów na ankiecie. I no cóż, możemy dzisiaj, mogę dzisiaj ogłosić, jaka to właśnie seria odbędzie się po Stray, ale oczywiście najpierw zaczniemy od podziękowań dla patronów, jak to zwykle bywa. E, tak więc wielkie dzięki za wspieranie, wielkie dzięki za to, że jesteście, wielkie dzięki za to, że głosujecie, udzielacie na Discordzie, udzielacie w komentarzach i ogólnie, że czynicie ten kanał możliwym. Wielkie dzięki więc dla Shadow Proxy, Aleksandry Stróżyk, Big Ounce, Krzysztofa Malca, Milosa Konsolowca, Senki, Mariusza Pabiniaka, Oriona dziewięćdziesiąt, Jacoba, Kuby Rozpruwacza, Kimake, P jeden Wietnama, Traka, Regixtera, Lucisa, Quattrosa trzy dwa jeden, Kamila, Michała Szuby, Bożluta dziewięćdziesiąt cztery, Nawiego, Net trzy Enda, Filca, Rafała Andreja, Kacpra Koniecznego, Edwarda Marszala, Avariti, Whiskersa, Nekrosa, Moroneida trzy oraz Kuli. Wielkie dzięki, że jesteście, wielkie dzięki, że wspieracie, wielkie dzięki, że naprawdę e, czynicie to, to możliwym, to co się dzieje, to co, to co sobie tutaj wspólnie na kanale e, robimy. Tak, powiedziałem na samym początku, seria ze Stray skończy się na dziesiątym odcinku, króciutka seria, już praktycznie zmierzająca do końca w momencie, kiedy wy widzicie ten filmik. E, I tak, w drugim slocie seriowym nic się nie zmienia, jesteśmy w Soul Hackers, będziemy w nim jeszcze bardzo, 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 bardzo długo. I potem przechodzimy do Final Fantasy. I ja ogólnie tak to do, do Final Fantasy od jeden do pięć. I teraz coś, o czym ja tylko wspomnę. To jest... Rzucam to w eter, ponieważ wraz z wczoraj, przedwczoraj, jak nagrywam ten filmik, e, pojawiły się plotki, że w końcu najwidoczniej Square Enix wyda remaster Final Fantasy trzynaście. E, Kto wie, ten wie. To jest seria, która swego czasu jakby sprawiła mi bardzo dużo problemów z gry, którą bardzo lubię, mimo tego, że bardzo dużo osób jej nie lubi. I po dziś dzień jestem pytany, czy kiedykolwiek nagram ją ponownie. Problem nagrałem ją z peceta i problemy techniczne mi nie pozwoliły. I generalnie ja swego czasu powiedziałem, że hej, jeśli Square kiedykolwiek wypuści remaster, czy to trzynastki, czy to trylogii trzynastki, no to zaczynam ją nagrywać nieważne co. To dalej stoi. Jeśli dojdziemy do momentu w tym roku, nieważne kiedy to będzie, seria z Final Fantasy trzynaście się zacznie, po prostu. Jakby I tyle, jakby w momencie, kiedy remaster, jeśli remaster zostanie oficjalnie ogłoszony, będzie miał preorder, ja go preorderuję i wraz z wyjściem tej gry ja rozpoczynam moją serię z tego. I to jest, będzie, zobaczę, czy po prostu na chwilę zatrzymam serię patronów, czy serię głosowaną, w sensie serię na życzenie, czy serię głosowaną, czy będziemy lecieć na trzy serie naraz. Nieważne co, jeśli ten remaster wyjdzie, to moja obietnica sprzed lat jest aktualna i <laughs> będziemy nagrywać Finala trzynastkę. Nieważne co. Ten sto tylko gwoli ścisłości, ponieważ te, to jest coś, co się pojawiło. To mogą być plotki, które mogą zostać jakby zapomniane w ułamek sekundy i nikt więcej się do, do tego nie odniesie, ale może coś jest na rzeczy. Kto wie. Pożyjemy, zobaczymy. Więc wolę się do tego odnieść, a co do teraz naszych serii, naszego głosowania, rzeczy bieżących, to yy, otóż głosowanie ułożyło się tak. Bulletstorm, dwa głosy. Immortals Fenyx Rising, trzy głosy. Spider-Man, trzy głosy. Prototype, sześć głosów. I nasza zwycięska seria Star Wars Jedi Fallen Order, czy też Star Gwiezdne Wojny Jedi Upadły Zakon. To jest nasza seria, zyskała ona osiem głosów, to jest to, co się będzie działo teraz. Oczywiście wszechświat, życie i wszystkie inne nadmaterialne siły nienawidzą mnie, ponieważ dosłownie będę na dniach pewnie siadał do nagrywania Jedi Fallen Order, kiedy właśnie włożyłem tak mniej więcej osiemdziesiąt godzin w platynowanie Star Wars Jedi Survivor, która jest kontynuacją, tak więc przeskok dla mnie będzie brutalny, a wy będziecie mieli dużo powodów do śmiechu z mojego gameplayu. Nadchodzi Katsi. Widać piksele Katsi z tej strony. Pokaż nam swoje piksele. Widać cię. O, oto i Katsi. To ona.
I koty. Ja zabieram tylko koty i idę dalej z moim życiem.
I koty. Dobra. E, tak więc tak, Fallen Order to nasza aktualna seria. E, wygrała nieznacznie nad Prototypem. Jakby to, że to Prototype akurat ze wszystkich tych gier był konkurencją dla Fallen Order, to było dla mnie zaskoczenie. E, ale tak. E, to nasza seria. Plany są jakie są. E, Fallen Order nie jest aż tak krótką grą, więc myślę, że troszeczkę sobie tam podziałamy. I to tyle. Jeszcze raz dzięki wszystkim, którzy głosowali, nowym patronom i starym też przypominam, że hej, głosujemy wysyłając wiadomość prywatną do mnie przez Discorda, ewentualnie zostawiając wiadomość prywatną na moim Patronite.
I to są jedyne dwie formy głosów, które przyjmuję. Wszystkie inne są ignorowane. I tak, to generalnie tyle. Zapraszam wszystkich na naszego Discorda. Dobra zabawa zawsze trwa. Pięknie się tam ze sobą kłócimy. Jest bardzo uroczo, bardzo sympatycznie. I tak, do usłyszenia w póki co jeszcze kilku odcinkach Stray, w Soul Hackers dwa, a potem w Star Wars Jedi Fallen Order. Będę to skracał do Fallen Order, bo to bardzo niezręczny do powiedzenia tytuł. Na razie.